Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witajcie w sklepie osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I co, dzisiaj mamy nowy zestaw z szafki muselka, czyli tutaj zamaskowany cień za tysiąc pięćset, kościany księżyc za osiemset, piracka bandera za pięćset, sztandar nad głową za pięćset, zestaw z szafki muselka za tysiąc dziewięćset, aura za osiemset, zawadiaka za osiemset, diamentowe oczko za pięćset, złota kłódka za dwieście, złoty łańcuch za dwieście, zestaw złoceni odkrywcy za dwa i pół tysiąca, mi tyle pokazuje, bo mam cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie macie żadnego itema, kosztuje tysiąc sześćset, tsuki projektantka za tysiąc dwieście, sztylet stylu za pięćset, zestaw najlepsi kumple za tysiąc, jeśli mamy halley, leela za tysiąc dwieście, halley za tysiąc dwieście, mrugaczkowe za pięćset, ametystowy kieł za osiemset, cisza za tysiąc dwieście, cichy cios za pięćset, wyblakła czerń za trzysta, zestaw ciszy za dwa tysiące, mi tyle pokazuje, bo mam cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie macie żadnego itema, kosztuje tysiąc pięćset, patka za osiemset, surferka za tysiąc dwieście, opalizujący kilof za osiemset, bystry blask za pięćset, w jak wygrana za pięćset, świętowanie za dwieście, D C nadal w sklepie, mister Beast też tutaj nadal w sklepie, Optimus Primal to samo, letnie skiny też nadal w sklepie, Geneza oddziału Stres z każdego sezonu rozdziału pierwszego też nadal w sklepie i wszystkie skiny z zakładki dzicz też nadal w sklepie, czyli tutaj Komando Triceratops, Rex, Kryształ, Bronto, Bambiki z rozdziału drugiego, Muchołapek, Bambiki z rozdziału pierwszego, Krzaczor, Kapelusznik San, Wielka Stopa, Nefrytowa Ścigaczka, Tygrysica, Słoneczny Ptak, Mesmer, Gia, Rozkwitek, Ciara, Duk i Dżunglowa Zwiadowczyni. Także co, jeśli sklepik się podobał, to pamiętajcie, sub zony, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie, a się z wami żegnam, siemaneczko.